Witam wszystkich. To już jest czwarta edycja wystawy plakatu w Galerii Schody. Tym razem po raz pierwszy nie są pokazane plakaty z mojej kolekcji. Zawsze tak było, ale w związku z tym, że Wiesiek jest w Warszawie na miejscu, to uznaliśmy, że to będzie bardziej autorska wystawa, jeśli Wiesiek pokaże plakaty swoje ukochane. I stąd ja tutaj tylko jestem kuratorem oraz wydawcą plakatu i katalogu. Katalogu, który powstał zresztą przy udziale y, wielu przyjaciół. Żeby tak wyglądał, jak wygląda, myślę, że, że jest w miarę okej.
No i szczególnie trzeba podziękować Ryszardowi Kajzerowi, który właśnie dopieścił go, prawda?
Tak, właśnie, który zredagował umiejętnie.
Także nie ma go chyba. I Piotrowi Dąbrowskiemu, który tutaj był dobrym duchem też tej wystawy. Drugi kolekcjoner znany
I koledzy, koledzy Wojtkowi, który wziął i powiesił ten plakat
Wicekurator.
na mieście.
Wiesława Rosochy na mieście i on funkcjonuje od paru dni i jeszcze będzie, mam nadzieję, wisiał. W katalogu jest wstęp naszego przyjaciela Władka Serwatowskiego i dlatego poprosilibyśmy, żeby Władek chociaż w kilku słowach powiedział.
Szybciej, żebyśmy się nie ugotowali, tak przed wrzeniem
Proszę Państwa, dobry wieczór. Ja poznałem plakaty Wiesława na początku lat osiemdziesiątych. Kiedy oglądałem, zastanawiałem się, czy to są obrazy na ulicę, czy do galerii. Plakaty to, co nazywa się outdoorowe czy indoorowe dzisiaj. Zawsze mnie zastanawiało, że wolałbym je oglądać wewnątrz. Dzisiaj mamy sytuację doskonałą, jesteśmy wewnątrz i oglądamy te plakaty. Ale przez te lata coraz częściej widziałem plakaty, które biły po oczach, które kazały się zatrzymywać prowadząc samochód i oglądać, do czego ten plakat jest. Kiedy padał deszcz, też zapominałem czasami, że widzę plakat i muszę go zobaczyć niezależnie od deszczu. To była jakby sytuacja skrajna, a kiedy przyszła wiadomość z Lahti o złotym medalu na, e, w konkursie międzynarodowym prestiżowym w Lahti za Hamleta, wszystko się wyjaśniło. Wiesław rozwijał się, szedł po schodach do coraz doskonalszych rozwiązań. Tutaj myślę, że wybór autorski jest doskonały, ale każdy z Państwa będzie widział coś dla siebie bardziej interesującego, czy nie. Uważam, że ten e, smakowity pokazuje, że ty jesteś kolorystą, a nie tylko e, za, za, zamkniętym, tak, a nie mm, masz barwę wybraną i wysmakowaną, trochę fordowską.
politycznym.
fordowską.
Wcale
Pamiętajcie Państwo, że jest druga sala i są plakaty. Te plakaty proszę oglądać także z bliska, ponieważ detal i szczegół wypracowany w rysunku czy wydobyty technikami autorskimi pozwala e, rozpoznać w dzisiejszym autorze, który ma e, swoją indywidualną wystawę, bardzo dokładnego i skrupulatnego grafika warsztatowego. Czasami warsztat w plakacie jest inny, ale Wiesław łączy warsztat subtelny, wyjątkowy, graficzny z szerokim rozmachem, który spotykamy w plakacie. Bardzo się cieszę, że jest ten wybór zrobiony przez autora, a nie przez Włodka. Nie dlatego, że nie lubię plakacjonerów, nie, ja szanuję, bo to oni kręcą koniunkturą plakatową, ale poznajemy dzięki wyborowi autorskiemu, lepiej poznajemy autora. Bo pojedyncze plakaty nie dają tego obrazu. To jest zamówienie, nie wiadomo, pod presją zleceniodawcy czasami e, projektujący ulega i rozwiązuje zadania tak, jak e, zamawiający chciałby. To jest grafika użytkowa, plakat na zamówienie, ale kiedy autor pokazuje, to jest właściwie jego decyzja. Chce pokazać to, z czego jest dumny. I za możliwość poznania twojej dumy bardzo Ci, Wiesław, dziękuję.
Dziękuję. Ściśle,
Spóźniłem się jeszcze raz.
no. Dziękuję bardzo za to, że jesteście. Mimo, <laughs> że tu naprawdę nie tak łatwo być dzisiaj. Także dziękuję Krzysztofowi, jeszcze raz Włodkowi, panu Serwatowskiemu, Piotrowi i nieobecnemu Ryszardowi i mojemu bratankowi, który gdzieś tam mi mignął, który ma teraz coraz większy udział w tym, co robię. Także cieszę się, że jesteście.
Finansowy.
No właśnie, w tym jest problem.
Podbiera czy dodaje?
Dziękuję i, i
Całej plakatowej rodzinie.
Pamiętajcie Państwo drodzy, że kolekcja, którą oglądacie i postać Wiesława wpisuje się w sto pięćdziesiąt cztery nazwiska najlepszych projektantów dwudziestego wieku. Najlepszych, bo Creation, makropedia japońska wydawana przez Yusaku Kamekurę, jedyny, który dostał na świecie doktorat honorowy w Warszawie, ale jedyny doktorat honorowy dla plakacisty.
pierwszy Akademii.
Pierwszy, pierwszy w Akademii w dziewięćdziesiątym czwartym roku, wydał encyklopedię i wybór plakatów i autorów, którzy pokazywali, mieli możliwość pokazania, był bardzo, bardzo e, surowy. Wiesław jest w tym tomie, który właściwie jest najbliżej finale grande, w tym osiemnastym czy dziewiętnastym tomie.
osiemnaście.
osiemnastym tomie, a dwadzieścia tomów, więc to jest już najbliżej glorii.
Dziękuję. Dziękuję. Zapraszamy.